Przede wszystkim taki punkt pierwszy to problemy żołądkowo-jelitowe. Myślę, że jest to coś, co położyło niejednej z was, nie jednemu z was trening i zawody. Boli mnie żołądek, coś mi zalega w tym żołądku, odbija mi się, nie wiem, pojawia się jakaś zgaga, kolka, albo nie wiem, jest końcówka biegu, ja już witam się z gąską, już mam tę życiówkę w kieszeni, a nagle pojawia się parcie na dwójkę. I okazuje się, że no, zmieniają się priorytety, już nie walczymy o życiówkę, tylko walczymy o godność, tak? I wiecie, pomyślałem sobie o tym wczoraj rano, a przypomniałem sobie ten żart wczoraj wieczorem na biegu pod Krokwią. No i doszedłem do wniosku, że to jednak nie jest śmieszne. Komu z was zdarzyło się jedna z tych rzeczy w trakcie treningów lub zawodów? No więc myślę, że temat jest coś na rzeczy, więc możemy przejść dalej. No właśnie, potwierdzają to też badania naukowe. Im dłuższy jest ten dystans, tym problemów jest więcej, co może wynikać z tego, że w przypadku maratonów czy ultramaratonów dochodzi ten czynnik po prostu jedzenia, więc problemy mogą być potencjalnie większe, ale myślę, że jeśli zapytacie Asię czy Natalię, jak to wygląda po jednym czy dwóch okrążeniach na bieżni, to też te problemy są. Ten układ pokarmowy po prostu się buntuje. A z czego to wynika? No między innymi z intensywności lub długości biegu. W trakcie wysiłku krew odpływa do pracujących mięśni, więc dochodzi do niedokrwienia lub przegrzania układu pokarmowego, ale też mechanicznego drażnienia. Każdy ten krok muszę wytłumić. Te obciążenia są przekazywane na mój układ pokarmowy. Dochodzi też do przyspieszenia często perystaltyki układu pokarmowego, zaburzenia mikrobioty jelitowej, wysoka temperatura, wilgotność, wysokość nad poziomem morza. To też jest coś, co może nasilać te dolegliwości. Błędy dietetyczne i odwodnienie to sobie zaraz omówimy, ale to może wynikać oczywiście z chorób układu pokarmowego. No jeśli ktoś ma na przykład niezdiagnozowaną celiakię czy wrzody żołądka, no to na pewno to może nasilać te problemy. Nie zawsze to musi być kwestia samego wysiłku fizycznego, bo to może być po prostu stres psychiczny. Nie trzeba biegać, żeby dostać biegunki na przykład przed jakimś ważnym egzaminem. To w dużym uproszczeniu czytelny bardzo obraz tego, jak nauka tłumaczy nam, dlaczego to się dzieje.
Ale przejdźmy do konkretnych rozwiązań. Rzeczy, które uznajemy za zdrowe i one są zdrowe na co dzień, czyli ciemne pieczywo, płatki owsiane, strączki, duża ilość owoców, to są rzeczy, które warto mieć w diecie. Natomiast tuż przed startem, przed zawodami, te 1-2 dni można sobie to ograniczyć i sięgnąć po rzeczy lżej strawne, na przykład, nie wiem, biały ryż z kurczakiem, jasny makaron czy klasyk biała buła z dżemem. Zazwyczaj, bo nie daję tu żadnej gwarancji, one będą po prostu się lepiej sprawdzały. U niektórych osób produkty mleczne mogą stać za tym kłopotem, czy niektóre warzywa, takie jak cebula, czosnek czy kapusta. Kolejny element, który może dosyć istotnie wpływać na te wyniki biegowe, to masa ciała. No, patrząc na elitę biegu, nie da się ukryć, że ta niższa masa ciała jest skorelowana z szybszym bieganiem. Wynika to z tego, że mamy niższy koszt energetyczny wysiłku, trochę tak jak z samochodem, który pali mniej paliwa. To też są mniejsze obciążenia układu ruchu, bo każdy ten krok muszę rozproszyć tę energię, więc też mniejsze obciążenia, mniejsze ryzyko kontuzji, ale tutaj gwiazdka, bo może to oczywiście pójść w złą stronę i jeśli my przesadzimy z tym odchudzaniem, z tą redukcją masy ciała, to może się okazać, że to ryzyko kontuzji będzie większe. Kiedy tak się dzieje? Pomyślcie sobie o tym w takich kategoriach, że jedzenie, musimy je obciąć, żeby ta masa ciała spadła. Mniej jedzenia to też mniej białka, węglowodanów, tłuszczów, witamin, składników mineralnych, a to co za tym idzie, mniej takich składników, które nas odbudowują, regenerują. Więc możemy sobie przez to obcinanie kalorii upośledzić regenerację, ale też upośledzić adaptacje treningowe, więc jeśli ktoś chronicznie się odchudza, to na pewno to nie jest droga do poprawy wyników sportowych. Ale też może być to droga do złapania kontuzji, bo te obciążenia treningowe się kumulują, nie regenerujemy się w pełni, pojawiają się przeciążenia, kontuzje i takim klasykiem jest niestety i w przypadku amatorów, i w przypadku wyczynowców złamanie zmęczeniowe. I potwierdzają to też badania naukowe. Ta niższa masa ciała jest skorelowana z lepszymi wynikami sportowymi. Możemy sobie to nawet w prostych kalkulatorach próbować obliczyć, jak zmienia się ten mój wynik na zawodach zależnie od mojej masy ciała, ale oczywiście to jest algorytm, tak? Jeśli to pójdzie w złą stronę, jeśli przesadzimy z tym odchudzaniem, no to skutki uboczne mogą być dosyć duże.
Chroniczne zmęczenie, problemy ze snem, spadek ochoty na seks, spadek ochoty na trening, czy jakieś kontuzje. No więc umówmy się, ta cena za te kilka sekund życiówki no może być dosyć duża, tak? No chyba że uznajemy, że seks jest krótki, a chwała z życiówki jest wieczna. No to już jakby każdy z was musi sobie to ocenić. Ale widzę, nikt nie wyszedł, więc... Czyli się odchudzamy. Dobra. Jakoś to wytłumaczycie w domu. Więc jak skutecznie zredukować tę masę ciała? Czy ktoś z was w ogóle się z tym borykał i nie musicie podnosić rąk, bo to dosyć taka intymne pytanie. Wystarczy skinąć głową. Okej, temat jest znany, więc mam taką prostą radę, jak to zrobić. Otóż wystarczy jeść mniej i więcej się ruszać. Także taka konsultacja to jest 200 zł, można blikiem. Dobra, ale teraz żarty na bok. Sam też borykałem się z nadmiarem tej tkanki tłuszczowej. Jako dziecko byłem otyły, więc wiem, że to nie jest łatwa rzecz. I możemy się zastanowić, od czego my w ogóle tyjemy. Czy węglowodany, tłuszcze, białko, jest tu spór w doktrynie. Tak naprawdę tyjemy od wszystkiego tego. Tak. Po prostu nasz talerz rośnie, patrząc na przestrzeni lat, a my niekoniecznie spalamy więcej tych kalorii, a wręcz jest przeciwnie. Ruchu mamy coraz mniej. Siedzący tryb życia, praca raczej przy biurku, a nie fizyczna. Zamówić można sobie absolutnie wszystko do domu, łącznie z gotowym obiadem. Więc też ten wydatek kaloryczny jest coraz mniejszy. Wy jesteście specyficzną grupą, która jest aktywna fizycznie, ale popatrzmy po swoich znajomych, swoich bliskich. No właśnie, dlaczego ten nasz instynkt jest taki zaburzony? Dlaczego poczucie apetytu nas okłamuje? Dlatego, że mamy na wyciągnięcie ręki wysoko przetworzone, kaloryczne, smaczne i tanie jedzenie, którym bardzo łatwo jest się nam przejeść. No umówmy się, jeśli sobie oglądam serial, no to ciężko mi będzie zjeść 5 jabłek, ale 5 takich Michałków to nie stanowi żadnego problemu, szczególnie jeśli, zbieżność imion przypadkowa, szczególnie jeśli będę bardziej skupiony na tym serialu, tak? Bo uważność w jedzeniu to też jest jeden z kluczowych elementów, który sprawia, że jeśli nie skupiam się na tym posiłku, to mam tendencję do tego, żeby się przejadać w kolejnych posiłkach. Tak jakby mój mózg nie odnotował tego posiłku w pełni, więc kolejny będzie większy. W ogóle też zbyt szybkie jedzenie będzie sprzyjało przejadaniu, nie wspominając o tym, że może być powodem, przez które mamy problemy żołądkowo-jelitowe na treningu, bo ten posiłek będzie źle strawiony.
Czynniki psychologiczne, niesłychanie ważna rzecz, w ogóle ciężko jest oddzielić całą dietę od tej naszej głowy. Jemy pod wpływem emocji, pod wpływem stresu, jemy nawykowo, powtarzamy pewne schematy, od których ciężko jest się wyrwać. Waszym nawykiem jest wychodzenie na trening. Wy nie zastanawiacie się, czy iść, czy nie iść, to jest nawyk, tak? I tak samo może być z jedzeniem. Wracam do domu i zjadam sobie w nagrodę jakieś ciastko, tak? Dużo zależy od tego, jak wygląda nasze środowisko, jak jedzą nasi najbliżsi, ile jedzą, jak jedzą, w jaki sposób. U osób, które nie dosypiają z różnych powodów, one jedzą zazwyczaj więcej. Jest taka korelacja, nie dosypiamy, więc często zjadamy więcej. Adaptacje metaboliczne mogą zachodzić wtedy, kiedy my odchudzamy się przez długi czas albo stosujemy bardzo restrykcyjną dietę. I nasz organizm zaczyna w pewnym momencie oszczędzać na ogrzewaniu. Zaczynamy marznąć na przykład, bo trochę zaczynamy mniej wydatkować energii na utrzymanie tego ciepła. Może być tak, że organizm zaczyna oszczędzać na aktywności spontanicznej, czyli chętniej pojadę do sklepu samochodem niż pójdę pieszo. Może być tak, że spada to libido, no bo skoro tam jest głód, to to nie jest to moment na prokreację, tak? Mamy też czynniki genetyczne. No, różnimy się od siebie. Trochę inny możemy mieć punkt, w którym odczuwamy sytość po posiłku, to znaczy ktoś może zjeść dwie kanapki, a druga osoba po trzech dopiero jest najedzona, więc summa summarum po prostu dostarczy więcej tych kalorii. Ale też aktywność fizyczna, taka spontaniczna. To jeśli przypomniecie sobie wykład Adama Kszczota, który tutaj ścieżkę wydeptał, który biegał jak ta influencerka, jak Bolt i Eliud, a inna osoba po prostu by stanęła i mówiła do was i to już sprawia, że bardzo mocno różni się nasze zapotrzebowanie kaloryczne. My się różnimy też w ten sposób i to sprawia, że jednym jest trochę trudniej utrzymać tą masę ciała, innym trochę łatwiej. No i aktywność fizyczna, o której mówiłem wcześniej. No właśnie, ale ten nasz bilans może się rozjeżdżać w skali dnia, tygodnia, miesiąca, roku. Mogę się trzymać tej diety w ciągu tygodnia, ale będą imieniny u cioci, będzie spotkanie ze znajomymi i bum, dostarczę więcej tych kalorii w weekend i na koniec tygodnia będę na plusie. Może być tak, że u kobiet w związku z cyklem menstruacyjnym faktycznie to zapotrzebowanie kaloryczne jest nieco większe, ale no to nie tłumaczy całej pizzy i opakowania lodów. To może być coś, co będzie dokładało z miesiąca na miesiąc dodatkowych kilkanaście, kilkadziesiąt tych kilokalorii, gramów tłuszczu.
No i mamy też okresy w roku, które sprzyjają tyciu. Jeśli zaczynamy świętowanie od pierników w połowie grudnia, a kończymy na Trzech Króli, no to siłą rzeczy będziemy tyli i pokazują to też badania, że tyjemy w tym okresie, a później nie chudniemy. No i jedna ważna rzecz, żeby ta dieta była skuteczna, to musimy ją utrzymywać długoterminowo. Tak samo jest z treningiem, szczególnie tym wytrzymałościowym. No musimy odtworzyć tych schematów treningowych wiele tych treningów, dopiero wtedy osiągamy ten sukces sportowy. I tak samo jest z dietą. Jeśli zaordynujemy sobie jakąś ciężką, restrykcyjną dietę, bez żadnych przyjemności, obetniemy sobie, nie wiem, zupełnie słodycze, a jedliśmy je codziennie, no to prawdopodobieństwo, że utrzymamy to długofalowo, jest po prostu niewielkie. Tutaj muszę was przeprosić, trochę się zmienił ten rozkład jazdy i mamy mniej czasu, więc pozwolicie, że to pominiemy. Chociaż temat jest ciekawy, jeśli się odezwiecie do mnie gdzieś na Instagramie, to obiecuję, że może osobno to nagram i gdzieś podeślę. Gospodarka żelaza, kolejny element, który może wpływać na te wyniki biegowe. Bardziej niedobór tego żelaza, o czym mówiła już Ola Lisowska. To żelazo bierze udział w transporcie tlenu. To nie płuca nas limitują, tylko to, jak my z tych płuc dostarczamy ten tlen do pracujących mięśni. I na tym etapie, jeśli te transportery działają trochę gorzej, to bardzo szybko, bardzo mocno będzie to wpływało na naszą wydolność. Niedobory żelaza będą wpływały również na układ odpornościowy, pracę mózgu, pracę tarczycy. I u osób, które w ogóle chorują na tarczycę, warto byłoby sobie kontrolować te markery niedoborów żelaza, bo tak jak mówię, to bardzo często idzie w parze. Z żelazem mamy kilka takich paradoksów. Po pierwsze, jest to jeden z takich składników, które w zasadzie jedyny, którego kobiety potrzebują więcej niż mężczyźni, co wynika z samego cyklu menstruacyjnego i comiesięcznych strat. A przy tym taka, tu cudzysłów, typowa kobieca dieta dostarcza mniej tego żelaza. Kobiety często jedzą mniej tego mięsa, a u panów częściej pojawiają się nadmiary tego żelaza, co też niekoniecznie jest zdrowe dla naszego organizmu. I zwróćcie uwagę, nie wiem, czy to jest czytelne, na samym dole mamy trening wytrzymałościowy powyżej 7 godzin w tygodniu. Nie wiem, kto z was trenuje w takim wymiarze. Wszyscy. Więc on może zwiększać prawie dwukrotnie to zapotrzebowanie na żelazo. Jeśli do tego dorzucimy dietę roślinną plus 50-80% do tego zapotrzebowania, mamy kobietę mocno trenującą, która ma regularny cykl. I tutaj muszę jako dietetyk powiedzieć, że zbilansowanie takiej diety jest po prostu bardzo trudne. To znaczy na kartce można wszystko, ale Utrzymanie takiej diety, bo tam będzie dużo strączków, produktów zbożowych, pełnoziarnistych, zielonych warzyw, po prostu dostarczymy bardzo dużo błonnika, będzie to trudne do przejedzenia. I niestety dochodzi do tego, o czym mówiła Ola Lisowska, czyli że te wyczynowe biegaczki są na permanentnym leczeniu żelazem, suplementacji, bo po prostu bardzo trudno jest to zrobić dietą. No właśnie, grupy ryzyka: kobiety, osoby na diecie roślinnej, osoby, które się odchudzają. Tak jak mówiłem wcześniej, skoro obcinam te kalorie, obcinam jedzenie, to też prawdopodobieństwo, że dostarczę odpowiednio dużo żelaza, jest mniejsze. I w ogóle dlatego te źle zbilansowane diety odchudzające mogą stanowić ryzyko niedoborów pokarmowych, szczególnie długoterminowo. Dawcy krwi, osoby w ciąży, dojrzewające, przyjmujące leki, na przykład NLPZ-y. Jeśli przyjmujemy często jakieś leki na ból głowy, leki przeciwzapalne, to będzie nam utrudniało wchłanianie. <clears throat> I osoby z chorobami układu pokarmowego. Możemy dbać o to żelazo, nawet pójść do lekarza, otrzymać leczenie, suplementację, ale jeśli się okaże, że my przeoczymy jakieś choroby, które powodują na przykład krwawienie z układu pokarmowego, albo mamy jakiś stan zapalny w jelitach, na przykład celiakię, no to przepraszam za takie brutalne porównanie, ale to jest takie dolewanie wody do dziurawego wiadra. Musimy się zaopiekować tym głównym problemem, a dopiero później leczeniem. Okej, jak w ogóle podejść do tych badań? Preferencyjnie rano, odpowiednio nawodnieni. Często rano jesteśmy lekko odwodnieni, więc warto na to zwrócić uwagę. Raczej lekka aktywność, unikamy 2-3 dni przed mocnych treningów, szczególnie takich ćwiczeń ekscentrycznych, gdzie dochodzi do większych uszkodzeń mięśni, czyli jakieś mocne treningi na siłowni, mocne interwały, a w przypadku biegaczy biegających w górach jakieś zbiegi, to są takie treningi, które mocno mogą prowadzić do uszkodzeń mięśni. Ważne, że choroba czy jakieś infekcje mogą nam wpływać na te wyniki krwi. I tutaj mamy dwa takie problemy. O anemii mówimy wtedy, kiedy hemoglobina jest obniżona, MCV, hematokryt. Ale jeśli trafimy do lekarza, który nie do końca jest z tego świata sportu, to możemy przeoczyć pewne rzeczy i on może uznać, że okej, mieścimy się w normach referencyjnych, żadnego leczenia, wszystko jest okej. Dlatego warto sobie dorzucić do tych badań ferrytynę już na własny koszt.
I tutaj znowu drugi problem, ten punkt odcięcia to zazwyczaj jest w większości laboratoriów około 15 mikrogramów na litr. Natomiast to, co nas interesuje w sporcie, to raczej 30-50. I znowu ten lekarz, który nie jest ze świata sportu, może to zignorować. Dlatego ja zawsze sugeruję kontakt z lekarzem, który jest trochę z tego świata i będzie po prostu lepiej to rozumiał. Warto też oznaczyć CRP, które mówi nam o stanie zapalnym w organizmie, na przykład mamy toczącą się chorobę czy jakąś infekcję, bo to będzie nam przekłamywało wyniki. Nie oznaczamy natomiast żelaza, bo nie jest to marker, który mówi nam coś wiarygodnego. No właśnie, badania badaniami to jest jedna ważna rzecz, ale druga to oczywiście objawy i o to też zapyta lekarz. Obniżenie wydolności, wzrost tętna, spadek możliwości umysłowych, zawroty głowy, szczególnie jeśli szybko wstaniemy, wypadanie włosów, sucha skóra, spadek odporności. Jak sami widzicie, to nie są jakieś super specyficzne objawy. No bo umówmy się, wzrost tętna to ja mogę mieć jak słabo przespałem noc. Obniżenie wydolności to ja mam ze 3 razy w tygodniu na treningu. Także to nie są specyficzne objawy. No i jeszcze jedna rzecz, która może nas tutaj zmylić, pseudoanemia. Jeśli wykonamy badania krwi, na przykład w połowie sierpnia, kiedy trenujemy w upale, trenujemy dużo, to nasz organizm zwiększy objętość osocza. Będziemy mieli więcej krwi, więc ta krew będzie trochę rozrzedzona. To trochę jakbyśmy mieli pół szklanki coli, w której mamy powiedzmy 3 łyżeczki cukru, a później doleję tam jeszcze wody i nadal mam te 3 łyżeczki cukru, ale no ten smak już będzie trochę inny, prawda? I na to też warto zwrócić uwagę, bo to może nam przekłamać te wyniki. Odzwierzęce źródła żelaza dobrze by było, żeby się pojawiały w naszej diecie. Wiem, że dużo osób przechodzi na dietę roślinną, natomiast prawda też jest taka, że te odzwierzęce źródła żelaza, w tym mięso, podroby, są najlepiej wchłanialne, co nie znaczy, że nie da się tego zrobić na diecie roślinnej. Dobrze by było, żeby przyjmować je przed treningiem, bo trening to jest właśnie ten element, który utrudnia nam wchłanianie, dokładniej hepcydyna, taki hormon, który się wtedy uwalnia. I takie okienko mamy tuż po treningu, kiedy możemy sobie dorzucić coś, co zawiera to żelazo. Natomiast w przypadku roślinnych źródeł białka, żelaza, to mogą być właśnie strączki, produkty pełnoziarniste, zielone warzywa. Nie popijamy ich kawą, herbatą, alkoholem, produktami mlecznymi. Możemy sobie zadbać też o to, żeby w naszej diecie była witamina C, karoten, czyli jakaś marchew, szpinak dynia, Kwasy organiczne, czyli na przykład jakiś kiszony ogórek, ocet do jakiejś sałatki, to będzie nam poprawiało wchłanianie żelaza. Natomiast ja muszę przyznać, jako, może to zaskoczy parę osób, jako dietetyk zawsze stoję po stronie jedzenia przed suplementacją. Natomiast w pewnych sytuacjach no my musimy po prostu wywiesić białą flagę i ja w takich sytuacjach po prostu, jeśli ktoś ma anemię, jeśli ktoś ma ferytynę na poziomie 20, po prostu odsyłam do lekarza, który zaordynuje leczenie. Nie mamy już czasu na to, żeby dietą próbować ratować sytuację, bo będzie to przynosiło więcej szkody niż pożytku, jeśli będziemy cały ten proces wydłużać. Ale to nie zmienia to faktu, że warto wziąć sobie do serca te zalecenia. No i ostatni element, czyli psychologiczne aspekty diety. Jest w sporcie taka koncepcja mózgu jako centralnego zarządcy. To pewnie więcej na ten temat może powiedzieć Jacek Marciniak, fizjolog sportu, który będzie za chwilę. Natomiast to jest też taka hipoteza, która mówi o tym, że to nasz mózg zarządza intensywnością wysiłku i to on mówi, kiedy powiedzieć stop, żebyśmy nie uszkodzili tego swojego organizmu. I ja widzę taką analogię w diecie, bo nie da się ukryć, że to tutaj zapadają decyzje, co zjem, jak zjem, ile zjem. I czasami to są decyzje bardziej świadome, mniej świadome, trochę takie na autopilocie. Czasami jemy pod wpływem stresu, pod wpływem emocji, czasami to jest kwestia nawyku. Może być tak, że wracam z pracy, miałem stresujący dzień, więc sobie zjadam paczkę ciastek. I to jedzenie może być nagrodą i czasami się tak zdarza, przychodzą do mnie takie osoby, u których to jedzenie jest w zasadzie jedyną taką przyjemnością w życiu, co też jest, wiadomo, trochę smutne, ale tak się zdarza, no bo to jedzenie, łatwo jest się tym jedzeniem pocieszyć, tak? I im częściej otworzymy ten schemat, to on bardziej wchodzi, no nomen omen w krew, te ciasteczka wchodzą. Więc warto to mieć na uwadze i zauważyć w ogóle taką prawidłowość. Zresztą to są takie rzeczy, które serwuje nam trochę kultura, social media. Pewnie kojarzycie takie sceny, że rzucił mnie chłopak, więc sobie siadam z paczką lodów, tak? I no takie rzeczy my też przyjmujemy do swojego świata i stosujemy u siebie. Zresztą to jedzenie jako nagroda też często wynosimy z domu na zasadzie takiej: zjedz mięsko, to dostaniesz w nagrodę ciasteczko po obiedzie. I w ogóle to, jak my się żywimy w domu, to często jest taka sztafeta pokoleń, czyli my to przekazujemy dalej i to wpływa na nasze decyzje żywieniowe, kiedy jesteśmy dorośli. I nie mówię tylko o tym, że nie wiem, zjemy sobie szarlotkę i wspomnieniami wracamy do domu rodzinnego i czujemy ten komfort i taką satysfakcję, bo ta szarlotka nam o tym przypomina, ale też w drugą stronę to może działać. Jeśli dziecku wciskamy na siłę szpinak, to to może być taką traumą dla niego do końca życia. Więc też pamiętajmy o tym, bo to na nas dorosłych spoczywa ta odpowiedzialność. I skoro jesteśmy przy takim rodzinnym stole i w ogóle wspólnym jedzeniu, to warto celebrować te posiłki, skupiać się na nich, bo to też może być element budowania relacji. A relacje to jest coś, co może mieć wpływ na nasze samopoczucie, zdrowie, a nawet długość życia. I badania pokazują, że to może być nawet ważniejsze niż to, czy my biegamy, czy nie biegamy. Więc jest to dosyć ważna rzecz. Wiem, że nie zawsze jest to łatwe, nie zawsze mamy na to czas, ale jeśli jemy 4 posiłki dziennie, to znaczy, że w skali tygodnia mamy ich 28, jeśli dobrze liczę. To znaczy, że no jest szansa, żeby gdzieś to wcisnąć, skupić się na tym wspólnym posiłku. I tutaj moja uwaga, nie komentujmy posiłków, nie mówmy kto ile je, nie komentujmy ile ktoś je, jak je, dlaczego je, bo taki niewinny żarcik w stylu no ty chyba nie powinieneś już jeść więcej, to jest coś, co może u osoby dorosłej wywołać łzy, a też może być podstawą do zaburzeń odżywiania, których ja niestety obserwuję coraz więcej, nie tylko w gabinecie, też wśród sportowców, czyli anoreksji, bulimii, kompulsywnego objadania. Więc te komentarze, no lepiej żebyśmy zachowali je dla siebie, skupili się na swoim talerzyku. Możecie mi wierzyć, osoby otyłe doskonale wiedzą o tym, że mają jakiś problem, tylko z jakiegoś powodu nie mogą sobie z nim poradzić, a komentowanie tego raczej na pewno zadziała dokładnie odwrotnie. Chociaż ja mam teraz w głowie taki przykład chłopaka, który do mnie trafił, którego nauczyciel WF-u wziął na środek sali i powiedział, że on jest gruby. No ten chłopak schudł, teraz biega nawet poniżej 302 minut na dychę. Ale możecie się zastanawiać, co robił u mnie w gabinecie. No właśnie rozwinęły się u niego zaburzenia odżywiania. I oczywiście ja mówię o tym przykładzie z przymrużeniem oka, dosyć dużym, bo to jest przykład takiego błędu przeżywalności, taki survivor bias, czyli my widzimy ten przykład sukcesu, ale nie widzimy tych setek tysięcy osób, którym to zaszkodziło. I na to chciałem zwrócić uwagę. I już kończąc, Dlaczego w ogóle mówię o tych psychologicznych aspektach diety? Bo czasami tą dietą my możemy sobie tak, mówiąc kolokwialnie, strzelić w stopę w kontekście wyników sportowych. Musimy pamiętać, że dieta to jest całokształt, a nie tylko jakieś pojedyncze zrywy. To nie jest tak, że ja jednym treningiem jestem w stanie poprawić swoją formę biegową i tak samo jedną sałatką się nie odżywię jakoś cudownie, ale też w drugą stronę jedne frytki nie zniszczą tej całej mojej diety. Trzeba tu do tego podchodzić nie na takiej zasadzie 100% albo nic. Każdy z nas też ma swoje takie zasoby psychoenergetyczne, to znaczy jeśli ja mam dużo stresu w domu, w pracy, mam ciężkie treningi i jeszcze próbuję dodatkowo dorzucić zmiany w diecie, które jak już wiemy są niełatwe, no to może być tak, że będzie ciężko mi walczyć na tych kilku frontach. I dobrze jest dać sobie trochę więcej przestrzeni na to, wydłużyć ten okres na te zmiany, założyć, że będą jakieś potknięcia w tym wszystkim, bo dokładnie tak jak w treningu nie wszystkie one wychodzą, a to i tak nie przekreśla tego, że ten wynik na zawodach może być satysfakcjonujący. I to w zasadzie wszystko. Chciałem tylko zwrócić uwagę, że właśnie to odżywianie jest tylko jednym z elementów, które sumują się na ten wynik sportowy, więc jest dużo rzeczy do zrobienia, ale ja chciałbym, żebyście te 5 elementów wzięli ze sobą. Dziękuję bardzo.